I o ile mamy już wykręcone wszystkie cztery śruby, to zawsze coś stoi na przeszkodzie, także musimy odkręcić jeszcze te dwie śrubki. Przepustnica już na wierzchu. Jak widać, trochę brudna, nawet trochę bardzo. Zaraz zaczniemy się dobierać do następnego elementu.
A więc tak, tutaj mamy dwie śruby odkręcone. Jeszcze jest jedna pod spodem. Więc tak, trzy śruby wykręcone i część jest już luźna. Zobaczmy, jak to wygląda. No paskudnie. W ogóle jak to miało prawo działać? Tu już sobie resztę rzeczy włożyłem. Nie zapominamy o uszczelce, pewnie i tak kupię nową. I działamy. No to zajmujemy się teraz czyszczeniem. No część mamy już po delikatnym czyszczeniu. Widać różnicę. Zabierzemy się za zdemontowanie tego układu elektrycznego. Zobaczymy, co tam siedzi i od razu sobie wyczyścimy akurat te miejsca, gdzie no nie udało się wymoczyć. Czyli co? Zaczynamy się bawić w otwieranie. Tak to wygląda w środku. Dobra. To już mamy małą aktualizację z zasady działania tego. Widzicie? Klapka się otwiera. A dlaczego? Tutaj mamy taką sprężynkę i to mniej więcej tak działa. Czyli jak sobie tutaj jakoś podważę, może w ten sposób otwiera się. Dobra, ja sobie to jakoś spróbuję poczyścić i zobaczymy, czy działa ten silniczek sterujący. No i zobaczcie zasadę działania. Same trybiki. Tu mamy Siemens VDO. I teraz poruszając tą zębatką, ona się uchyla.
Także wszystko będzie działać. Silniczek sprawny, ścieżki są sprawne, bo też sprawdzałem. Tutaj mamy ścieżki. To teraz zrobimy sobie małe porównanie. Na pierwszym zdjęciu będzie przedstawiony EGR, jak wyglądał przed czyszczeniem. W drugim zdjęciu, no wiadomo, po czyszczeniu. Podczas czyszczenia wypadły mi dwie podkładki. I teraz tak, gdzie to dajemy? Pierwszą podkładkę dajemy tutaj. Zresztą nawet był ślad, że ona tam powinna być. Nasadzamy sobie tutaj zębatkę i następną podkładkę dajemy na tą zębatkę. Po czym wszystko później skręcamy. A tak wygląda przepustnica. Nie możemy również zapomnieć o rurce prowadzącej do EGR-a. Zobaczcie, jaka ona jest brudna. Cała zasmolona. A teraz możecie zobaczyć, co odkryłem. Jest tutaj taka dziurka w tej rurce. Ciekawe, co mam teraz z tym zrobić. Czy to wymienić? No i przez tą dziurkę potem się zastanawiacie, co mi tak kapie. Czemu ten silnik taki mokry? A tu kropla za kroplą i wszystko usmolone. No i koniec pracy. Żadna śrubka nie została. A więc tak, znajduję się już w samochodzie. Wszystko tak jak przed chwilą pokazałem jest złożone. Żadna śrubka nie została. No to co? Próbuję odpalić.
Dobra. Moja wina, bo słaby jednak akumulator, nie podładowałem go, ale i tak w miarę sobie poradził. Dalej jakiś błąd jest. Ciekawe, czy jest to właśnie EGR. Za chwilę pewnie sprawdzę to na komputerze i zobaczymy. Tak pracuje właśnie silnik. To sobie teraz sprawdzimy błędy. Interfejs mamy włożony i sczytujemy. Mamy takie coś, regulacja pozycji zaworu EGR. Spróbuję to skasować. Dobra. Sprawdzimy, czy odpali. Ale usterka dalej jest, pewnie od tego ręcznego. Ja spróbuję go jeszcze wyłączyć, włączyć jeszcze raz i sprawdzimy błędy. Może już nie powróci ten błąd. Zobaczymy. Ok. Po skasowaniu błędu ponownym tak naprawdę nie mamy usterek i też nie mamy kontrolki silniczka tak naprawdę. Więc tutaj w trybie awaryjnym jest tak, że jeśli na przykład jest jakaś usterka silnikowa typu EGR, samochód maksymalne obroty uzyskuje do 3000 i nic więcej.
A jeśli są natomiast źle zaprogramowane wtryski, to wtedy usterka też widnieje właśnie w postaci tej kontrolki. Tylko że wtedy jest coś do około 1500 obrotów na minutę. Usterki EGR już nie mamy. Jak widać na desce rozdzielczej, nie ma tej kontrolki silniczka. Więc cóż, prawdopodobnie naprawa się udała. Zobaczymy, jeszcze potestuję przez kilka dni odpalanie już jazdę. Później będę musiał się zająć oczywiście hamulcem ręcznym, ale obawiam się, że bez udziału serwisu Renault się nie obejdzie. Także dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i ewentualnie komentujcie. Dzięki, cześć!